Waga na przyszły tydzień, kochani, a ktoś tu chyba zmienia stan cywilny albo po prostu zmienia jakiś poziom relacji, coś tu się wydarza, ktoś od czegoś odchodzi. Oj, bo mi się karty pomieszały. O tak to było. Kochani, ja widzę, że teraz tak jakby jesteście w takiej energii czegoś stabilnego, jakiegoś, to jest jakby energia jakiegoś domu rodzinnego, jakiegoś właśnie narzeczeństwa, czegoś, co było po prostu, co jest stabilne i wy tak jakby odchodzicie od tego, idziecie w jakąś inną stronę, ale to jest transformacja w coś większego. Więc niekoniecznie też musi dotyczyć to oczywiście relacji, czy właśnie zmiany stanu cywilnego. Już nie jestem narzeczoną, a stanę się żoną, ale po prostu jakiś taki przeskok z jakiegoś poziomu w życiu, być może w pracy, być może w jakimś projekcie, w jakimś waszym sposobie myślenia, z czegoś, co było stabilne, to jest tak jakby też strefa komfortu, więc może na jakiejś terapii wychodzisz po prostu ze strefy komfortu i idziesz w nową stronę. I to jest bardzo dobre odejście, bo zostawiasz tutaj coś, co ci nie służy, jakieś stare emocje. Zobacz, jakie puste, stare kielichy. I idziesz, odwracasz się od tego szarego, coś, co już cię po prostu wyczerpało, coś, co już nie jest aktualne dla ciebie na ten moment i idziesz w stronę słońca. I to jest to słońce. I zobacz, jakie piękne, bo tu jest energia stabilności, tu jest 10 monet i as monet. Ile w ogóle z domu monet, tak? Z domu denarów, takiej stabilizacji. To jest jakaś też inwestycja, tu jest wejście dosłownie w jakąś energię, w jakieś wydarzenie, coś, co przyniesie Wam duży zysk w przyszłości. I kochani, ja wiem, że to są monety. I oczywiście to może być dosłownie jakaś wygrana, jakiś spadek, jakieś uczestniczenie w jakimś projekcie, bycie jakimś, nie wiem, współzałożycielem jakiejś firmy czy jakiegoś pomysłu. I to jest naprawdę bardzo dobry zysk i budowanie czegoś na przyszłość, żeby mieć z tego ekstra zyski. Ale też może być dosłownie, że właśnie może coś w rodzinie się zadziewa, jakiś level up, coś po prostu w swoim życiu teraz udoskonalasz. Odeszłeś, odchodzisz od czegoś, co już niekoniecznie było złe, tylko już nie było dla Ciebie dobre i kompatybilne z Tobą na ten moment. I zobacz, jaki masz tu wzrost. Cudownie, kochani, cudownie. Piękna energia na ten tydzień Wam się szykuje. Kochane moje wagi, i patrzymy jeszcze, co dla Was stali mistrzowie duchowi na ten tydzień.
Czego Wam potrzeba? Kryształy, ale fajnie. Zobacz, jaka piękna jest ta karta. Nie wiem, czy interesowałeś się kiedyś właśnie jakimiś kryształami, bądź po prostu kamieniami, też po prostu jakimiś może zasobami naturalnymi, czymś z energią ziemi. Tu jest też taka potrzeba uziemienia się i przetransformowania swojej energii, a Ty właśnie przez taką transformację tutaj przechodzisz, więc być może jakieś terapie naturalne. Zobacz w ogóle, jaka piękna jest ta karta. Być może odnajdziesz na tej karcie coś dla siebie, co teraz Ci chodzi po głowie. Czy nie pójść na jakąś jazdę konną, na jakieś lekcje w stadninie. Mój drogi, przepięknie, cudowna energia na ten tydzień u Ciebie się rysuje. Kochane, życzę Ci wszystkiego cudownego w tym tygodniu i trzymajcie się.